Cześć, siemaneczko. Dzisiaj mam dla Was krótki filmik informacyjny. Ostatnio mówiłem Wam w jednym z filmików, że trafiłem na jakiś scam. Był to właśnie miner, który się nazywa, jak widzicie, minex. Ja tutaj robiłem wypłatę 10 kwietnia. Było to 212 tronów, bo wypłata była minimalna od 200 tronów. Jak widzicie, poszedł przelew, status potwierdzony. Ja tego przelewu w ogóle nie otrzymałem, także uważajcie na tą stronę, nie rejestrujcie się, nie logujcie, bo tutaj po prostu oszukują. Też próbowałem pisać do supportu, ale żeby się do nich dopisać, to jest po prostu coś niemożliwego, nie odpowiadają, są tam boty cały czas. Także unikać strony, nie wchodzić i jak ktoś z Was zobaczy, że tam znajomy działa, to po prostu mu powiedzcie, żeby przestał używać, bo to nie ma sensu. Następną stronką, jeżeli chodzi o scamy, jest to stronka, która się nazywa get-bitcoin. Jak widzicie, też wypłatę zleciłem już dawno, bo też było to 10 kwietnia. To było 21 tysięcy satoshi. No i status nadal jest pending, minął miesiąc, więc też raczej można zaliczyć to do scamów, bo po prostu przez miesiąc to już dawno by wypłata ruszyła. Nie ma tutaj wątpliwości, że to jest po prostu scam i stronka działa, żeby po prostu wyświetlać reklamy. Wam wy klikacie sobie i cały czas jedna na drugiej reklamie jest, oni zarabiają, a wy tak naprawdę nie dostajecie później nic. Następną stroną i to trzecią, claimbitcoin.me. Była to stronka, w której odbierało się od 50 do 80 satoshi, jak pamiętam. I można było to robić co godzinę. Tak naprawdę w 7-10 dni można było wyciągnąć tutaj 10 tysięcy satoshi i wypłacić. Ja zebrałem dwa razy i było to gdzieś na przestrzeni marca i wtedy też wypłacałem gdzieś tam w marcu. Mamy, jak widzicie, maj. Do tej pory środki do mnie nie dotarły. Samo to, że strona została po prostu wykrzaczona, nie działa, to można też uznać, że to jest scam. Także tyle ode mnie. Jak będą następne scamy, też będę nagrywał filmiki. Po prostu warto, żebyście się nie wkopywali, tak jak ja tutaj testuję. Czy możemy też nawet testować razem. Wam po prostu pokażę różne strony i będziecie mogli wybrać, jaką będziemy testowali. Porejestrujemy się wszyscy i zobaczymy, czy w ogóle te strony wypłacają. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.